Takie dwa malutkie elemenciki.
Nie mamy ich, nie mamy.
Jeden z nich symbolizuje światło, drugi z nich symbolizuje kamerę, ale o tym to później. X. Najeżdżamy gdzieś w pobliżu tego, tego i wciskamy sobie X. Escape. Coś nam się nie wychodzi.
Mhm.
Przesunąć, żeby się mniej więcej stykała od tej strony z kulą. O tak o gdzieś. I klikamy lewy. Coś takiego, żeby tutaj się stykało. I klikamy lewy.
Dobra, będzie.
To to nagrywa, tak?
Ale żeby się...
Tak, ale śmieszne.
O. Nie, nie, nie. O tak o. Później się nie, nie...
Ale to większe jak namaluję. No weź, bo ja dotrzymam.
W tym momencie stworzyliśmy ścieżkę, po której będzie się poruszała kula. Przechodzimy, proszę Państwa, w tym samym miejscu do Object Mode. Wracamy do Object Mode.
Ale chwilę, no.
Jak jesteśmy w Object Mode, wciskamy wszyscy klawisz A. Powinno nam się odznaczyć te elementy, szare się zrobi. I puszczamy. Wcisnąć i puścić. Escape i Alta jeszcze. O. O tu O, klikamy ten takie malutkie kółeczko o tym miejscu. Proszę zobaczyć, o tym miejscu. I powinno nam się otworzyć takie okno.
Zaraz, powoli.
O tu mamy takie okno.
O. Masz też? No. We, dobra, mi
Tylko proszę zobaczyć, żeby ten efekt był lepszy, trzeba by było dobrać światło, dobrać odpowiednią scenerię i ustawić kamerę. Bo w tym momencie to jest tak najprostsze, jak to się po prostu robi. I proszę sobie stworzyć jakąś własną krzywą, jak to wam się podoba.
Alfa.
Boże!
Od razu obracasz.
Wraca, wraca.
Ha, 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 ha. Odtąd. Do domu, ale będzie szło.
E, przepraszam, jak można usunąć jedno z tych... E, na przykład jeśli chciałbym, nie podobał mi się layer, to żeby to wykasować.
To jest środeczek. I... Dobra. A tutaj.
To? Dziękuję.
No, dobra.
O.
Taka? No, uruchomcie to.
Fajnie. Torka, zobaczcie, jaki my mamy, jaki my mamy wspaniały blok, który nam się rusza.
Już idę.
Torko.
Nie, nie, jest.
A nie chciałbyś być gwiazdą filmu?
Filmem to jest. Ja nie będę filmowany. Jestem artystą, a nie
Tylko weź tutaj.
aktorem.
No i od początku.
W tym właśnie momencie Państwo nauczyliście się
Bo zobaczymy
Jaką mam zdolną klasę.
drugiego sposobu tworzenia animacji.
O Boże.
Tak, i teraz na przykład wciskamy Alt A i teraz będziemy mieli animację.
Fajne.
Mhm.